Dzień dobry drodzy widzowie, witamy Was w niedzielny poranek, tu ZDRAPKOWE Studio, a za mikrofonem tradycyjnie Paweł oraz...
Karolina, dzień dobry.
Tak, dzisiaj jestem razem z Karolinką, z moją żoną, a więc już jest raźniej, prawda? Przynajmniej mi. Dobrze, zanim przejdziemy...
No mam taką nadzieję, mam taką nadzieję.
Tak, no jest raźniej, o wiele raźniej. Zanim przejdziemy do tego odcinka, no to zobaczcie, że dzisiaj taka zabawa, taki konkurs na dzień dzisiejszy. Co wy na to? Karty do gry, dzisiaj się bawimy z kartami, ale w pokera grać nie będziemy. Aczkolwiek będziemy typować, ale to za chwilę, a póki co zaczynamy.
No to zaczynamy. Dzisiaj mamy takie dwa zestawiki, łącznie za pięćdziesiąt złotych. Krzyżóweczki, premierki, bo jeszcze tego nie drapaliśmy. Ja mam moje ulubione różowe diamentowe, Paweł ma wielką kasę, no i oboje mamy ekstra pensję.
Coś czuję, że w tej ekstra pensji będzie dzisiaj coś.
Ty ciągle coś czujesz, ale jakoś nigdy nic nie ma.
No, może po prostu moje przeczucia się nie sprawdzają.
<laughs> No właśnie.
Ale czuć mogę, prawda?
<laughs> No możesz, możesz.
No właśnie. Słuchajcie, ale zanim jeszcze przejdziemy, to te karty wam powiem. Co dzisiaj będziemy się bawić. To są oryginalnie zapakowane do pokera dwie talie kart, więc można je po prostu w tej chwili zerwać i żeby nie było, że oszukuję, zobaczcie, <laughs> jeszcze zapakowane oryginalnie, możemy w pokera sobie pograć, nie? Ale tak poważnie, za chwilę je rozpakuję i na koniec odcinka powiem wam, w co się pobawimy, jakie będzie wasze zadanie, a do wygrania będzie siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych dla osoby, która poprawnie wytypuje siedemdziesiąt pięć tysięcy, bo będzie zdrapana dla zwycięzcy krzyżówka X X L, a nagrodą główną jest sto pięćdziesiąt tysięcy. Jeżeli trafię, dzielimy się na pół. Każdą sumą powyżej stówy dzielimy się na pół. Umowa stoi? Dobra, świetnie, cieszę się bardzo.
Paweł ma przeczucie, że tu będzie główna nagroda.
No mam. Także to na koniec odcinka rozpakuję te karty, je rozdzielę i wam powiem, o co chodzi. A teraz tak, weźmiemy sobie te krzyżóweczki na chwilę i pójdziemy je do połowy zdrapać, żeby było na podglądzie, a nie, że takie szybkie przesuwanie, bo lepiej się jednego ogląda na tak żywo w cudzysłowie, ale musimy najpierw połowę drapać, żeby odcinek nie trwał znowu zbyt długo. Także za chwilę do was wracamy, a my idziemy sobie troszeczkę teraz się zrelaksować i połowę wydrapać. Do zobaczenia za minutę.
Jesteśmy z powrotem.
W połowie nadrapane obydwie krzyżówki. Jeszcze nie wiem, czy nie mówiliśmy, Karolcia ma z numerem dziewięć, a ja z numerem jedenaście. Nie, jedenasta to była z nagrodą dla was.
No właśnie.
Nie, to jest, moja jest z numerem dwadzieścia trzy.
Także fajnie mi się tu odsłoniło dużo samogłosek, ale wyrazu żadnego.
Nic nie mamy na razie. Jed...
Ale sporo, sporo trafionych liter. Ale musisz troszeczkę do góry.
G. O. G.
No i jeszcze troszkę.
Jeszcze?
No tak, no. O.
G i J. Także ty mnie tu kontroluj.
Podglądam cały czas. Jesteś, jesteś.
Podglądaj, podglądaj.
Tu masz G na dole. O, tak.
No już momencik, ja tak szybko nie jadę.
No ale to, zobacz, masz trzy krzyżówki. Tu jest trzecia. O.
No, no to
No to tak musisz zrobić, widzisz? Bo nie widać tego.
wydawało mi się, że, że widać.
No nie.
No ale jesteś od tego, żeby tu kontrolować.
Możesz sobie patrzeć przecież też. Ten będzie ci łatwiej. No tu już nic nie ma.
G i J.
Ja nie widzę ani G, ani J.
To teraz mamy L, oj, i X. L i X. L
Już więcej L nie masz.
nie mam. Tutaj, o, tu jest L.
Na samej górze.
Ale gdzieś mi się wydawało, że widziałam X-a. O, jest.
No to masz wyraz.
Vox, jeden wyraz jest.
To już coś.
L, L, L,
No w drugiej już nie ma L.
L.
I nie ma.
I jedziemy dalej. R i S, ale L było jeszcze tu, w haśle.
Hmm.
L i od razu S sobie zakreślę.
Rzeczywiście. I S od razu.
O, czyli R i S. S i R jest wyraz. No mogłoby coś być.
Tu masz R narty.
S,
Po lewej stronie. R.
R,
I tu na dole kra.
R i S. I R, i tu R, i tu R, i tu S.
I tu jeszcze. I tu S jeszcze. No trochę tego jest.
No tylko żeby, wiesz, to się nie skończyło.
No ale jak, jak dużo tego jest, to znaczy, że nic nie będzie. Tak to zazwyczaj bywa.
S, R, R, S, R, S, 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 R.
Tu masz jeszcze S. I S jeszcze fiskus tutaj.
Dobra.
R, S, S, R
No, ja widzę jeszcze jedno R.
i tu.
I jeszcze jedno.
Poczekaj, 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 poczekaj. I tu.
I S jeszcze widzę.
No widzisz.
Na samym dole. Paluszkiem zakrywasz.
Kos. O, ale wyrazu na razie jeszcze nie ma.
No i jeszcze trzy literki.
N I W. N,
Wyraz masz. Ren.
N, Ren.
Drugi, tak?
Tak.
Tu jeszcze jest N po lewej stronie.
N, W, N.
I już nie ma N ani W.
Dobra.
Przesuń troszeczkę w prawo tą krzyżówkę.
I W, W,
Tu jeszcze miałeś w drugiej krzyżówce W.
N. Poczekaj, to najpierw skończę tu, dobrze?
Dobrze.
N, Ewa.
Pierwszy wyraz tej trzeciej.
Tak.
Mhm, tu masz jeszcze N, tak.
Tu jest N.
Tu jeszcze jest N.
I tu gdzieś mówiłeś, że jest N, nie?
No to w drugiej W. W jest w drugiej. Tutaj. Podnieś troszeczkę krzyżówkę.
Dobra.
No i ostatnia literka, czyli hasła już nie będzie.
Mm.
U.
U.
Kolejna samogłoska.
U. U. A, tak, miałam piękne te literki. Mówię, no kurczę.
Ale zawsze ja uważam, że jak jest dużo samogłosek, to ciężko coś ułożyć.
Mówię, tyle jest, wszystko się tak ładnie układa.
Tu masz jeszcze U, drugi wyraz. Znaczy to jest chyba, tak, drugi wyraz. I pewnie to wszystko.
A może coś pominęłam?
A było Z? Nie, nie.
A może coś pominęliśmy?
C H T nie było.
Dobrze.
No raczej chyba nic. A jednak.
A jednak, coś pominęliśmy.
A jednak.
To popatrzmy, co
No zobacz, czy trzecia też jest B. Bo może być inna. Jest.
jest.
A więc trzy razy B. No to
S T, S tu, ale pominęłam jeszcze, a T nie było, nie?
nie.
C nie było.
Nie. Mów mi, jakie nie było.
G było.
Nie, G było.
G było. Z nie było.
D, C,
A gdzie masz dwa wyrazy? Na samej górze, to widocznie tu coś było. J, T?
K, K, T nie było, K nie było,
Nie.
T nie było. Tu też miałam dwa wyrazy w drugiej.
No tak, też były drugie. A w trzeciej, trzeciej były ile? Jeden.
T, K, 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 T.
No dobra, no to robimy tylko krótką pauzę i poszukamy, żeby...
I poszukamy.
No, okej. No, jesteśmy w domu.
Jak zwykle ja nie widzę, Paweł też nie za bardzo, ale znaleźliśmy te wyrazy.
Jesteś. Bula, Vox i Lej, czyli trzy wyrazy. No to B, B, B.
Także, także jest dyszka, jest zwrocik.
Dobrze. To od razu będzie różowe, diamentowe.
Różowe diamentowe dwadzieścia cztery.
I szukamy siódemek.
Szukamy siódemeczek. Dziewiątka, ósemka, szóstka, piątka, dziewiątka, szóstka, siódemeczka.
Szukamy, szukamy i nie, nie znajdujemy. A jednak,
Znalazłam.
a jednak.
Piątka, siódemeczka.
O, no ładnie. Czyli są dwie.
Dwie siódemki. Piątka, czwórka, trójka, ósemka, ósemka i szóstka. Czyli pierwsza siódemeczka wygrana dyszka i druga siódemeczka wygrana dwadzieścia złotych, trzydzieści złotych.
O,
O! Trzy dyszki i krzyżówka.
to fajny rezultat. Sprawdź zawsze, czy tyle można. Można.
Można.
No to dobrze, to mamy tutaj trzy dyszki, w krzyżówce dyszka. I jeszcze ekstrepencję sobie zdrap, a potem
Jeszcze tu coś powinno być, ale by mi poszło trójeczka.
to byś miała wszystkie trafione, nie?
No.
Dobrze, że dzisiaj się nie bawimy w rywalizację. Znowu bym przegrał pewnie. <laughs> Zjedź od razu wszystkie cztery.
Dziewiętnaście.
Za jednym tym.
Trójeczka.
Nie będziesz przynajmniej cząść tak.
Czwórka i dwadzieścia siedem. No i zobaczymy, czy to jest taki szczęśliwy dzień, że wszystkie zdrapki coś oddadzą. Dwunastka, trzydzieści trzy, siedemnaście, dwa, czternaście.
Wszystkie zdrapki, no zapomnij.
dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, napis i... A nie mówiłam?
No, trochę mnie zatkało.
Może to jest mój dzień. I piątaczek. No pięknie.
No to gratuluję, Karolciu, pięknie się spisałeś.
No jest czego rzadko się zdarza, żebym miała wszystkie no trzy zdrapki, trzy oddały.
No trzy zdrapki. Trzy wygrane, no dobrze.
Czego jedna na górkę nawet.
Właśnie, no dobra, no to teraz ja. Teraz ja będę sobie tutaj drapał moją krzyżówkę. Może też się trafi jakiś zwrot. A może nie? Mój drapaczek poproszę. O. O, dziesięć minut, no to trzeba się spieszyć. Proszę nie przeszkadzać.
No mi długo poszło, bo ja długo zdrapuję, no.
B i W. B, W, W. Mhm. I lecimy drugą. B. Więcej nie ma B, ale jest W. Tu jest jeszcze W. I trzecia B.
W.
W jest tutaj. I więcej chyba nie widzę. A jeśli widzicie, tu jest W. O, a jeśli widzicie, to krzyczcie.
To krzyczcie.
Może usłyszę, co tu jest. I oraz U. No tego powinno być troszeczkę więcej. To lecimy z I oraz U. Jest U, tu jest I, tu jest U, tu jest I, tu jest U. I co? I chyba wszystko. W tej mamy I tutaj, tutaj, tutaj i tutaj i tutaj. I. A jeśli chodzi o literę U, to jest tutaj. Dobra. No i trzecia. U. Po raz drugi, po raz trzeci. Tu jest literka I. I co dalej? I chyba to wszystko.
I tu jest jeszcze remiza. Po lewej.
Remiza. Tak, tu jest I, tak?
Mhm.
No, to będzie wszystko chyba. I następne dwie. P oraz J. P oraz J. Tu jest P.
I to chyba wszystko.
Od razu w haśle sobie zaznacz J.
J, tak. Jest J w haśle, rzeczywiście. Tu mamy P. Tu mamy J. Tu jest jeszcze P. Tu jest J.
Mhm.
I więcej tu już nie będzie. Szkoda, że A, no A chyba nie będzie. Bo to by było za dobrze. Czekajcie, co ja tu robię.
J.
J. J. I co jeszcze szukam? P.
P.
No właśnie. Dobra, P i J. No tu nie ma.
Tu post.
Tu są dwa razy P jest. Tu i tu. I chyba wsio. Wsio budiet. I tu jeszcze teraz mamy cztery literki T oraz L. Też ich trochę tu było. L, T, T. No mówię, tego A zabraknie, jak zwykle. Tu jeszcze są przecież T.
I L jest. Wilk po lewej.
I jeszcze jest L. To mamy słów, słówko pierwsze. Wilk. Super. Ok. I teraz druga krzyżowa. T, T, L. Tu jest i tu jest. Tu jest i tu jest. I więcej tu już nie ma. No i trzecia. L, T, L, L,
O, i wyrazek będziesz miał.
T. Dobrze, ale mnie rozpraszasz i teraz już nie wiem.
Po lewej post.
Tu jest wyraz. No i to wszystko. I ostatnie dwie litery. Ostatnie dwie litery to litera E oraz D. Hasła już bonusowego nie będzie. Tu jest motel. Drugie słowo. Tu jest E, ale nie było Z na pewno. Literka O, zobaczcie, tu jest jeszcze niezdrapana. I tu D, E, tu D, N nie było. No to chyba wszystko.
Tu masz. Nie, nie, nie. Radiolog jest jeszcze wyraz. Jest L i jest D.
Tak? Mhm. No tak, no ale to nie mam wyrazu.
Ale nie, mówię, że w wyrazie radiolog.
Aha, rozumiem, dobra. I E teraz tu. E, E. No tu za dużo nie będzie tych E, bo żadnego wyrazu nie ułożymy. Tu jest jeszcze D. Wygląda na to, że
I jeszcze E jest jenot po prawej.
tu wyra- wyrazów nie będzie raczej. E, D, E, E i tu I co?
Jeszcze.
I D.
Mhm.
Nic nie utworzymy. Ja już nic nie widzę w każdym razie. I można drapać kontrolne. Ach, już jesteś lepsza ode mnie, zobacz. R B, czyli nie ma nic. Ja w krzyżówce nie mam nic.
Mhm.
I teraz tak, wielka kasa. Może tu się fajnie coś znajdzie. Chyba że będzie tak, że ja cały odcinek spapram po prostu. Moja żona się fajnie spisała, Karolcia, a ja wszystko, wszystko, jak to się mówi, schrzanię po prostu, no. Tak to się mówi. dwadzieścia dwa nie ma. dwadzieścia sześć też nie ma. czterdzieści dwa nie ma. czterdzieści trzy również. pięćdziesiąt dwa nie ma. Mhm. trzydzieści jeden nie ma, jest obok. pięćdziesiąt sześć nie ma, trzynastki też nie ma, trzydzieści cztery też nie ma, trzydzieści dziewięć nie ma również. No i co? I jeszcze połowa została, siedemnaście, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści siedem, czterdzieści jeden, dziewiętnaście. Teraz już na pewno żadnej nie przegapię, bo jestem bardzo skupiony, nawet kontrolnych nie muszę drapać. szesnaście nie ma na pewno, czternastki na pewno nie ma, trzydzieści osiem też nie ma i dwadzieścia cztery nie ma. No dobra, zdrapię te kontrolne. Niech będzie R, L, czyli, czyli N, N, R, L. Czyli nie mam w wielkiej kasie nic. Niestety.
No ale jeszcze masz ekstra pensję.
Mam jeszcze ekstra pensję. Właśnie. Tu jeszcze może coś być.
Dzisiaj się nie podjedynkujemy, więc tak jakbyśmy razem tam to zdrapali.
Więc... No tak, ale fajnie by było coś z mojej strony tutaj dołożyć. A tu tymczasem jakaś bieda z nędzą w moim wykonaniu. Ale jest coś chyba w tym, że ty masz więcej farta ode mnie w zdrapkach. Chyba tak jest.
No.
osiemnaście, napis. Tak mi się coś wydaje. A może z tym Keno spróbujesz, co, kochanie? dziewiętnaście też nie ma.
Liczby
trzydzieści cztery też nie ma. dwadzieścia dziewięć też nie ma. dwadzieścia siedem nie ma. I trzynastki też nie ma bez obok. Także ja przegrałem wszystko. Krzyżówka mi się dzisiaj nie spisała. Nawet zwrotu w wielkiej kasie też zero i ekstra pensja zero. No ale za to Karolcia tutaj wydrapała fajnie. Trzy dyszki w różowym diamentowym. Tu miała piątaczka, czyli trzydzieści pięć i tu zwrot w krzyżówce czterdzieści pięć złotych. No to, a mieliśmy za pięć dyszek.
za pięćdziesiąt, no.
No to prawie, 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 prawie się zwróciło, można by rzec. A teraz, moi drodzy, do tego konkursu zabawy przejdźmy dzisiejszej. Zobaczcie, mamy karty. Mamy karty, dwie talie. Ja sobie tutaj już jedną niebieską talię uszykowałem.
Co zrobiłem? Wszystkie karty posegregowałem. Oprócz tych liczbowych mamy tak. Mamy dwa jokery. Mamy cztery asy. Jak to oczywiście w talii kart. Do tego są cztery króle, cztery damy oraz cztery walety. I teraz zadaniem waszym będzie, żeby wygrać te siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. A z czego się pani śmieje?
Nie, dobrze, żeby ktoś słyszał wszystko.
Gdzie jest ta zdrapka z numerem jedenastym?
Może się gdzieś odłoży.
Tutaj. Tu jest zdrapeczka dla zwycięzcy z numerem o jedenaście. Zobaczcie sobie wszystkie kontrolne. Jeżeli trafię główną nagrodę, to się dzielimy po połowie, po siedemdziesiąt pięć tysięcy. Każda wygrana powyżej stu złotych się dzielimy na pół. W przeciwnym razie wszystko idzie do gracza. Waszym zadaniem jest wytypować, jakie trzy karty jutro odkryję podczas porannego odcinka, czyli w poniedziałek. Całą niedzielę macie na to, żeby zostawić mi komentarz. Proszę zaznaczyć w komentarzu słowo gram, gram i do tego wypisać trzy karty, które po prostu wyłożę z tej małej talii złożonej tylko z figur, tak? Kolejność nie ma żadnego znaczenia. Już pokazuję, załóżmy, że ktoś postawił, no postaw ty.
Dama, walet i as.
Tak Karolcia by obstawiła, walet, dama, as. No i teraz trzy karty. Pierwsza karta, którą wykładam, to jest dama. Ma szansę jeszcze na to, żeby wygrać nagrodę główną, czyli siedemdziesiąt pięć tysięcy. Druga karta, walet. Trafione. Zobacz, jakbyś ładnie trafiła. I trzecia karta to jest, co stawiałaś? Na asa, tak? No to trzecia karta to as.
U, nie, no nikt by nie uwierzył, że to prawda.
Zobaczcie. Ale taka jest prawda. Tak wytypowała moja żona. Zobaczcie. Kochani, <laughs> wygrała siedemdziesiąt pięć tysięcy. Także, także, no, także na tym polega dzisiejsza zabawa.
<laughs> Poproszę na konto.
Zobaczcie, wcale nie jest trudna. Moja żona wytypowała trzy karty. Kolejność nie ma znaczenia. Ważne, żeby te trzy karty się pojawiły. Także bardzo Was proszę o komentarz gram oraz wytypowanie trzech kart z tej talii. Są cztery asy, cztery króle, cztery damy, cztery walety oraz dwa jokery. Można też napisać joker, joker, walet. Można napisać król, as, as. No jak tam sobie życzycie, jak wolicie. W poniedziałek rano zaczniemy odcinek właśnie od potasowania.
tej małej talii z figurami kart i wytypowania trzech, trzech kart. Zobaczymy, czy komuś się uda wygrać, tak jak dzisiaj Karolince.
Ty, ty, co, coś można, coś dzisiaj, możemy w coś jeszcze zagrać?
<laughs> Nie wiem, jak to zrobiłaś. Jeszcze tak.
Dzisiaj wszystko, co się tknę, wygrywa.
No zobaczymy, zobaczymy. Szkoda, że nie wczoraj, jak było losowanie dużego lotka, lotto dwadzieścia sześć milionów do wygrania.
Mm.
Dobra, nie przedłużając, bardzo Was serdecznie zapraszam do zabawy z kartami. Wytypujcie trzy karty i koniecznie musi być hasło napisane gram, żebym ja wiedział, miał potwierdzenie, że chcecie grać. Miłego dnia, miłej niedzieli Wam życzymy.
Dokładnie, wszystkiego dobrego, dużych wygranych na waszych kanałach.
Tradycyjnie, tradycyjnie dużych wygranych. No, chociaż żebyście mieli tak jak my dzisiaj, no ten prawie zwrot. Udało się. Moje dzie- no, Karolcia ma dzisiaj szczęście niesamowite. Dobra, no to trzymajcie się i do jutra. Zachęcam do zabawy, do wygrania zdrapeczka krzyżówka X X L z numerem jedenastym. siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych dla osoby, która wytypuje poprawnie. Trzy karty są możliwe do wygrania. Nie jest to nagroda gwarantowana oczywiście.
No ale jeszcze, no właśnie, jeszcze musi się krzyżóweczka sprawdzić.
No dokładnie. Także miłego dnia Wam życzymy.
Pa, pa!
Cześć.